Dzisiaj zrobimy sobie opening mega skrzyneczek. Nie wiem, czy wiecie, ale jest za darmo mega skrzyneczka, więc dzisiaj sobie ją otworzymy. Uwaga, uwaga, lecimy z tym, zostawcie lajka. Co dostałem? Okej, jest skrzynka i co ja mam teraz zrobić? Ty, czekajcie, bo mi... A, ja muszę kliknąć, dobra, okej, i... osiemdziesiąt cztery klejnoty, jasny gwint, klejnoty dostałem, ja cię gwiżdżę. trzydzieści pięć tych. Błyskotki nawet, pięćdziesiąt tych. <gasps> Coś dostanę! Uuu, L, L Ray, co to jest, słuchajcie? To Leon chyba. Dobra, kontynuujemy. Dostałem jakąś skórkę, ja cię gwiżdżę, i jakieś odznaki. Wow, ty, no niesamowite, ty, ale dostałem rzeczy dzisiaj. To jest coś gigantycznego. Dobra, ty, ale co to jest? Czy ja mogę... <gasps> Mogę... Patrzcie, otworzę sobie, kupię, kupię tą mega skrzynkę. Co wy na to? Za te gemy, za te dżemy. Dobra, uwaga, następna, następna. Co jest? Coś się nie ładuje. Halo? Halo? Halo, Houston, zepsuł mi się Brawl Stars. Nie wiem, czy wie, widzicie to. Chyba już nie będę grał w Brawl Stars. No nie. Zepsuł się, halo. Halo, co jest? Czemu się nie ładuje, że ja kupiłem tu skrzynkę? Brawl Stars mnie oszukało, halo. Wzięło mi gemy, a nie działa. Halo, halo. Okej, dobra, zatrybiło. Otwieramy, kolejna mega skrzynia, uwaga. Tak, błysk... ale błyskotek dużo. osiemdziesiąt. Okej, i tylko tyle? Okej, tu, tu patrzcie, jeszcze druga, ale błyskotek dużo dostałem. Okej, sto razy dwa i to... Wow, ty, ej, to jest niezłe. <gasps> Nowa postać! Dostałem nową postać, ty, to jest ten, Barley, ja cię gwiżdżę. Dobra, kontynuujmy, ale ja tu dużo rzeczy dostaję. To jest niesamowite. Wow, no kurka, powiem wam, że tu się naprawdę bardzo dużo rzeczy dostaje za to. To kupujmy jeszcze jedną, dawać mi to. A co mi szkodzi, prawda? Lecimy z tym, błyskotki, trzydzieści siedem tych, cztery te klejnuty, monety i postać!
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Co to jest? Dostałem nowego zadymiarza, ty, ja cię gwiżdżę. O kurka, ty, ten zadymiarz to jest ten, Shelly. Patrzcie, jaka ładna. A już czasem nie miałem Shelly? Czemu to? Okej, coś dziwnego. Dobra. Czy dostaniemy coś jeszcze? Klejnoty, monety, błyskotki i odznaka jakaś. No powiem wam, że te openingi są całkiem niezłe. I tu jest aż, patrzcie, Jezu, ile tego można otwierać. Dzień dwudziesty. Ale to tyle gemów trzeba na to. Czekajcie, kliknijmy sobie. Co to jakieś we werble? Co tu się dzieje?
Dobra, będziemy robić dalej opening, tylko ja sobie zobaczę, co to są te werble, o co tu chodzi. Bierzemy, czekajcie, jakie są misje, zagraj, a weźmy tego. Tego gościa, jakiegoś Supermana, to jest zamaskowana postać. Zaraz sprawdzimy, o co tu chodzi. Co my w tej grze mamy robić? Czemu ja jestem tym? A ja wziąłem El Primo, czemu... O kurka, co jest? Co ja tu mam zrobić? O co chodzi? No ha halo! Halo, czemuście mnie zaatakowali? No co? Aha, bo jak kogoś pokonam, to dostaję, zmieniam postać, tak? To o to chodzi. Okej. Dobra, chodźcie tutaj postacie. Czy mogę kogoś poskładać? Ała. Ten się zrobił Leonem. Okej, misiu, zostaw mnie, misiu, kisiu. Kurka, no. One take down left, co jest? Ja mam piątą pozycję, ale to jest ciężko, ciężko, słuchajcie. Ciężko tu coś wygrać, naprawdę. Okej, no chyba kogoś pokonałem, albo nie? Co tu się dzieje? Ranga szósta. I co, i nie dostałem nic? A lustro? To co to jest to lustro? Zaraz sprawdzimy. Myślałem, że coś dostanę, ale ciekawe. Zbiory klejnotów, o co chodzi? Aha, gramy tymi samymi postaciami. Jacie, jaki tryb, ty. Nie wiem, czy widzieliście taki tryb, gdzie możemy grać tymi postaciami. Okej, no patrzcie, ile ich tu jest. Zbierajcie gemy. Mam już cztery. Dawać mi kolejnego. Dobra, a... Dobra, pokonany. Dobra, po, powaleni, powaleni, wygrane, wygrane to mamy. Dawać.
No to glina, glina, no oni tam prze, przegramy to przez nich, no. Halo, co za ludzie. Dobra. Nie wszystko stracone, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Bierzemy ich. Ja tu bronię. Wygrana! Huh! Wygraliśmy to, o kurka, było ciężko. Ale się udało. A dostaniemy jakieś dodatki, czy nie? Rzadki, okej. Ale nie dostałem punktów. Jak się zbiera te żetony? Aha, wygrałem. Czyli, że muszę wygrać, tak? Okej. No to nieźle. Ale słuchajcie... Nie, nie, ja nie chciałem w to zagrać. A, ale misklik. Panie, nie, nie wiedziałem, że tu można tak się dzieje. Taką pułapkę zrobić na, brot, na brota nuba. Kurde. Niepotrzebnie tu wszedłem. Nie chciałem. Tu, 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 tu. Nie mogę nic zrobić. Aj, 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 aj. Dobra, no ten przynajmniej padł. Nie, jest G G, przegramy to. Dobra, jest, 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 jest dobrze, jest dobrze. Wykierowałem to. No ale co wyście to zrobili? Po coście tu poszli? No to to już jest, słuchajcie, G G. Jasny gwint, co za ludzie. Po co tam wlecieli? Co za kolesie, no. No i G G. Tośmy pograli. Ajajaj, co za ludzie. Tam poszli, niepotrzebnie poszli do przodu, nie? I to był ten, ten największy problem z tego wszystkiego. Ale słuchajcie, nie wiem czy wiecie, ale mamy lustro, czyli jest to tryb, w którym możemy sobie tymi samymi postaciami grać. Wszyscy mają te same postacie i mamy werble, które są jakby tymi postaciami się zmieniają. Z biegiem czasu dostajemy mocniejsze, więc całkiem spoko.
I, i, i jest naprawdę mega, mega tu można grać. Słuchajcie, dobra, wróćmy do tego. Patrzcie, ja wygrałem jedną grę i mogę dostać mega skrzynkę, ale my robimy openingi mega skrzynek, więc mogę sobie jeszcze jedne kupić. Dobra, robimy to, robimy to. Okej, co dostaniemy? Chyba nic takiego. Klejnoty, no to to była taka średnia skrzynia, a ta? sto trzy, dziewiętnaście, sto cztery. No tak średnio powiem wam, średnio to przeszło, przeszło. Okej, no to dobra. Ty, co jest? Znowu się zacięło, ale tych skrzynek jest, ale mnie nie stać teraz. Ale mamy za to, patrzcie, karnet prawie cały tutaj trzeba zrobić. Kurde, ale to by było, jakbym wszystko zrobił, nie? Wszystkie poziomy. Ile? Jeszcze siedemnaście dni to powinniśmy to pyknąć, nie? No bo mamy te misje wszystkie, jeszcze dniówek i tak nawet nie zrobiłem, nie? E, wygraj trzy bitwy, zagraj, zadaj z tysiąc El Primo, Carl lub Larry. Możemy spróbować jeszcze solo przejść. Albo zagrajmy z nim. Tylko ja nie chcę zbiorów klej, klejnotów. Bym wolał, słuchajcie, duosa zagrać. Ale tu musiałby się szybko, szybko zdecydować pan. Starcie w tryb... O, duo, to gramy. Dobra, gramy z widzami. Ciekawe, czy uda mi się w ogóle jakieś obrażenia zadać, bo to też jest... Wiecie, różnie z tym bywa. O kurde, ale tu są ludzie. Kozaki. Ty, nie wiem, czy wiecie, ale w Brawl Stars można chodzić postaciami. To jest niesamowite. Kurde, patrzcie, oj, kręcę się nawet. Uuu. Jezu, ile skrzynek, dawaj. Dawaj mi je. O kurde, nie, kuń mnie goni. O, cholercia. Dobra, ja stąd spadam. O nie! Uuu! Zaraz zginę. Ała, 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 halo, halo, pomocy. Uciekamy stąd. Ło kurka. Moje. Jezus! Jasny gwint, jak nas załatwił gościu. <laughs> Nie wierzę. Ale nas załatwił, ty. No ale plus jeden pucharek dostałem, więc całkiem nieźle.
El Primo!
Ale gościu nas załatwił tym. Szkoda, że nie miałem ulti, bo bym wskoczył na niego i wtedy bym jakby uchronił się przed tym, nie?
To jest ten kot, trzeba uważać na niego, bo jak nam skoczy na nas, to będzie problem. No i co teraz? Co robimy? No to grubo! Znowu zginiemy. Nie, on przeżył. Nie wiem, jak to zrobił, ale przetrwał. Dawaj do góry. Okej, no <laughs> jak to wyszło, ty. Ja cię gwiżdżę. Jeszcze drugie miejsce zajęliśmy, lol. Nie wiem jakim cudem, ale się udało. <laughs> Ale jazzy, no. Wow, ale dostaliśmy punktów, dostałem, ty. Wow. Czekajcie, gdzie są misje? Ale to jeszcze muszę, zadaj obrażenia, nie? Muszę zadać więcej obrażeń. Ciężko jest po prostu, bo ludzie są mega mocni, nie? Spróbujmy w solo zagrać. O kurde, na środku jest ile tych. Idziemy od razu na środek? Będzie ciężko, ta mapa jest za bardzo otwarta. Przez co, wiecie... No dla mnie jest słabo, na tą postać jest to słaba mapa. To jest bardzo otwarta. No, jest za bardzo otwarta. Chłop miał więcej obrażeń za... O Boże, minus pięć. No ale jak to zrobić, słuchajcie? Chociaż te obrażenia to można nabić pewnie na, na tym, na nokaucie, nie? Chyba tak zagram. Na solo się średnio. Bo to musi być tryb, gdzie się postać jakaś odradza, nie? Dobra, kocie, co ty robisz? Adam YouTube, to jest Polak chyba. Nara, gdzie dwóch się bije, tam trzeci brot korzysta. Noob korzysta. Proszę bardzo. <laughs> Coś się udało zrobić, nie? No ale patrzcie, to jest tak otwarte miejsce, że ciężko mi będzie. Gdzie jest reszta tych ludzi? No i gdzie reszta jest ludzisk? Gdzie oni wszyscy siedzą? Ale ten dostał tamty. No i wygrana, proszę bardzo. Fist of Fury. Udało się, jakoś tam się udało, słuchajcie. Wygraj trzy bitwy. No zrobiliśmy trochę tych zadań. Jakby nie było. Czekajcie, no. Plus siedemset. Wow, całkiem nieźle. Dobra, kończymy.